Wiesz już dobrze, że ja od bardzo długiego czasu jem tylko 3 posiłki, a teraz powiem ci, że szykuję się do tego, żeby zjadać tylko 2.
Trzy posiłki, tak. Siemanko, witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o...
Michał Karmowski.
Radek Słodkiewicz, a dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak skończyć okres zimowy, w którym większość z nas, z Was budowała pewnie masę mięśniową, budowała siłę, a teraz byście chcieli pewnie pokazać, jak wasza sylwetka będzie wyglądała na przykład na lato. Nie mówię tu oczywiście o zawodnikach, no bo wiadomo, zawodnicy robią ściśle wszystko według planu. Jedni mają zawody już niebawem, inni zawody dopiero po wakacjach, ale myślę, że większość z naszych słuchaczy robi to bardziej dla siebie, no a wiadomo, jak chodzimy na siłownię, to chcemy wyglądać najlepiej przeważnie na wakacje.
Dokładnie.
Więc może poruszmy ten temat. Jak w takim razie prowadziliśmy się w czasie budowania, w cudzysłowie, bo wiadomo, nie każdy musi budować tą masę, nie wiadomo jaką, ale powiedzmy w tym okresie, kiedy nam zależało na tym, żeby troszkę tych mięśni zbudować, jak teraz przejść ten okres takiej trochę redukcji, żeby pokazać, że tak powiem, owoc swojej pracy na plaży. Na przykład w Hiszpanii, tak jak ty tam byłeś, o.
A, no to zupełnie inna bajka, bo tam trzeba być w formie cały rok, bo tam jest cały czas ciepło.
<laughs> To zupełnie inna bajka, ale wiadomo, że to... Bo tam jest zawsze ciepło, no.
<laughs> Tak, dokładnie. Zresztą widziałeś w grudniu.
Ale wiadomo, że to też motywuje, nie?
Jasne, no ja w ogóle, no dlatego też wyjechałem do Hiszpanii na te 2 miesiące, żeby trochę uciec przed moją jesienną depresją i żeby właśnie te baterie naładować, co zdecydowanie polecam każdemu, bo to był naprawdę piękny okres.
Wakacje.
Ale wracając jakby do tematu.
No a powiedz mi właśnie, jak już... No i zawsze tam delikatna dygresja, tak?
Zawsze delikatnie odbiegniemy, tak, no.
<laughs> Dokładnie. No a jak na przykład jedziesz na jakieś wakacje albo coś, to nie wiem, tam 2 tygodnie, 3 tygodnie przed wakacjami starasz się troszkę poprawić formę, czy tak raczej jedziesz z biegu?
Nie, ja, Radek, nie mam czegoś takiego, bo ja staram się w miarę utrzymywać niski poziom tej tkanki tłuszczowej i tak naprawdę, wiesz, dla mnie sport nie jest teraz na zasadzie czegoś takiego jak, nie wiem, okres budowania masy, czy rzeźbienia sylwetki, czy tego, czy tamtego, czy budowania siły.
Bo zawsze jesteś w formie.
Ja to robię dla fanu, dla frajdy, chodzę sobie autentycznie, no 3 razy w tygodniu teraz, ale aktywny jestem oczywiście codziennie, mówię tutaj 3 razy w tygodniu o treningach siłowych, natomiast cardio robię codziennie i to tak w dni wolne staram się, no te półtora godzinki zrobić.
Półtorej godzinki w dzień wolny?
No rano godzina i pół godziny wieczorem, ale wiesz, to wynika też właśnie z tego, już tłumaczę.
Co ty? Kurde.
Ja mam naprawdę siedzący tryb pracy.
No.
Ja poza, wiesz, aktywnością fizyczną, treningową,
Bo ja zawsze widziałem, że robisz cardio, ale to myślałem, że tam 30-35 minut robisz rano.
nie, to na ogół wieczorem, ale mówię, jak rano mam dziennie treningowy, to robię godzinkę, czasami nawet zrobię godzinę 20, a 2 dni temu się śmiałem, że pobiłem chyba w ogóle swój rekord i nie wiem, co mi strzeliło do głowy.
Godzinę. A, okej.
Rano zrobiłem godzinę 20 bieżni, potem w ciągu dnia zrobiłem pół godziny orbitreka i wieczorem zrobiłem znowu pół godziny bieżni.
Więc jakby tej aktywności było sporo, ale jakby wracając do samego tego tematu, to mówię, ja to jestem zupełnie inna para kaloszy, bo mówię, nie mam żadnego jakby tam celu. Natomiast myślę, że wiele osób, które trenują dla siebie i chciałyby dobrze na wakacje wyglądać, to czasami nie mogą zrobić tej formy, bo robią zbyt duży przeskok od razu z budowania masy, w cudzysłowie oczywiście, w ten okres redukcji, czyli wiesz, robili wszystko najpierw, żeby było dużo jedzenia, żeby te treningi były mocno siłowe, takie z dużymi ciężarami i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I potem nagle wyznaczają sobie, nie wiem, to od poniedziałku zmieniam wszystko i teraz wrzucam Bóg wie ile tych treningów cardio, obcinam kalorie, czyszczę dietę. I myślę, że to nie jest najlepsze rozwiązanie. Z tego względu, że jeżeli nie masz celu w postaci startowania w zawodach i odpowiedniej do tego psychiki, to może ci tego zapału wystarczyć na 4-6 tygodni, a potem zacznie to być mocno uciążliwe. No bo jakby od razu rzuciłeś się na głęboką wodę.
No tak.
I myślę, że to jest jakby bolączką wielu osób, które nie potrafią zrobić tej formy, które po prostu później się poddają i faktycznie no, na lato nie są usatysfakcjonowane. A gdyby wprowadzać takie małe zmiany stopniowe, najpierw wyczyścić jakby całą dietę, uporządkować sobie tą podaż kaloryczną i wejść w delikatny deficyt, ale od razu z dnia na dzień, to już kiedyś w jednym z poprzednich odcinków mówiliśmy, że obcinanie stopniowe kalorii nie zdaje egzaminu, no bo nie wiadomo, jaka nadwyżka kalorii była i wiesz, czy to obcięcie tych 400, czy 300, czy nawet 500 kalorii nie sprawi, że ty dalej będziesz jakby jadł więcej, bo nie wiadomo, czy jesteś w deficycie, dokładnie.
Tak. Bo nie wiadomo, czy jesteś w deficycie, czy jesteś w nadwyżce, tak.
Więc jakby tutaj to by był pierwszy etap i ja bym się sugerował jakby takimi 4-6 tygodniami, że czyszczę tą dietę faktycznie i może trochę skracam czas przerwy pomiędzy poszczególnymi seriami, albo może zwiększam delikatnie objętość i dopiero później dorzucam sobie taką aktywność fizyczną trochę większą w postaci dodatkowych, nie wiem, treningów aerobowych, czy interwałów, czy czegokolwiek innego, nie? No i oczywiście stopniowo w miarę upływu czasu delikatnie dalej podcinał te kalorie, ale też nie do przesady i też nie na takiej zasadzie, że nie wiem, finalnie chłop, który ważył 110 kg, kończy na diecie tam 1500 kalorii, nie? No bo wiadomo, że to jest no, dieta głodowa, a nie tak naprawdę odżywianie organizmu.
No tak, no jest.
I myślę, że takie podejście jest czymś, co pozwoli każdemu zrobić tą formę na lato i cieszyć się też, że ten progres widzi, nie?
Ja się zatrzymam na chwilę przy cardio właśnie. Słuchajcie, wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że ja nie jestem fanem cardio. Znaczy, nie jestem fanem dużej ilości robienia cardio, po prostu mi się nudzi, nie chce mi się tego robić. Ale tak jak rozmawiam z tobą i znam Kilka osób, nie powiem wiele, znam kilka osób, które są zawsze w bardzo dobrej formie, to można powiedzieć, że to są największymi fanami cardio. Wiesz, to jest wiadomo, że dużo, ale słuchajcie, ja wiem, że teraz jest taka moda, żeby robić tego cardio jak najmniej, że to nie ma sensu, bo to spala mięśnie, to i tak dalej, ale słuchajcie, znam chociażby na przykład Seba Schmidt. On jest zawsze mega słuchajcie, on jest zawsze mega docięty, jak go nie kojarzycie, wejdźcie koniecznie na jego profil i zobaczycie, on jest cały rok zawsze w bardzo dobrej formie i on tak naprawdę miażdży ludzi, jeżeli chodzi o ilość tkanki tłuszczowej.
O Jezu, on jest taki dochlastany.
Jest po prostu no, fenomenalnie zawsze odtłuszczony. I powiem wam, że on jest takim dla mnie trochę czasami motywacją taką dla mnie do robienia cardio. Więc ja kiedyś tam sobie powiedziałem, mówię, kurde, będę musiał też robić cardio, no bo faktycznie to jest, mówię, chłop, który robi tego cardio bardzo dużo. Wiem, że on tam miał jakieś okresy, że robił tam nawet chyba, nie wiem, 3 godziny dziennie dawno temu, ale wiem, że tam jakieś 1,5 czy 2 godziny dziennie cardio w czasie przygotowania to jest u niego taki raczej standard. Też właśnie kiedyś pamiętam, że ty mówisz, że zrobiłeś godzinę 20 cardio na raz, a ja pamiętam, że mi kiedyś napisał, że robił cardio tak długo, chyba nie wiem, 90 minut miał, czy 89 minut, bo potem się zresetował ten zegarek.
A, wiem, no.
No i generalnie był zły, bo nie wiedział w takim razie, chciał pobić rekord, a nie pobił rekordu, czy coś takiego. W każdym razie do czego zmierzam? Myślę, że to jest jakby osoba, która wręcz jakby motywuje do robienia tego cardio, bo to faktycznie naprawdę widać. Słuchaj, no, znam, mówię, jeszcze kilka osób takich, które faktycznie robią tego cardio, się wydaje dużo za dużo, ale one być może właśnie traktują to cardio jako taką naturalny ruch.
Tak.
Czyli wiadomo, jeżeli ktoś nie pracuje ciężko fizycznie i tak dalej, no to ciężko można powiedzieć, żeby wywołał taki deficyt jak trzeba, robiąc tylko i wyłącznie trening siłowy i 3 razy w tygodniu cardio po 30 minut. Tym bardziej, że no powiedzmy sobie szczerze, 3 razy w tygodniu po 30 minut to praktycznie nic nie spalacie i trzeba się o wiele bardziej postarać. Więc jeżeli ktoś robi tak mało cardio, musi bardzo mocno ciąć kalorie. Więc w moim odczuciu też zawsze jest lepiej troszeczkę więcej jeść i się więcej ruszać. Więc mimo tego, że mówię, ja sam może nie robię jakiejś dużej ilości cardio, to jednak namawiam i zobaczcie, kiedyś na przykład w tych dawnych czasach takim standardem było, można powiedzieć, że się robiło 2 godziny cardio dziennie. Ja pamiętam, że mimo tego, że tego cardio mówię nie lubię, być może nie lubię dlatego, że kiedyś robiłem tak dużo, ale jak pamiętam, jeździłem kiedyś tam do Piotrka Głowskiego, który był moim tam trenerem, to my zawsze zaczynaliśmy 12 tygodni przed zawodami, ja robiłem od razu 2 godziny cardio dziennie. I zawsze, słuchajcie, kiedyś wszyscy prawie robili 2 godziny cardio na samym początku i wszyscy robili zawsze mega, mega formę.
Oczywiście.
Oczywiście potem już tam przyszły interwały, przyszło, że lekko lepiej obciąć kalorie, lepiej oszczędzać mięśnie i tak dalej, i tak dalej. I można powiedzieć, że teraz Trudniej ludzie robią taką ekstremalną formę, bo nie chcą robić tak dużo cardio.
I tu doszedłeś do bardzo ważnego elementu i punktu. Parę dni temu oglądałem podcast Phila Heatha, który był gościem u Jaya Cutlera i właśnie oni rozmawiali na temat sylwetek zawodników tej ery i porównywali to do czasów, kiedy oni startowali.
Mhm.
Wiadomo, że Phil Heath jakby no chwilę później po Jayu, natomiast oni we dwójkę powiedzieli, że dla nich było naturalną rzeczą, to co ty powiedziałeś, że 12 tygodni przed zawodami 2 godziny cardio, u nich 2 razy po 45 minut to było absolutny must have. Później tam na 8 tygodni przed zawodami było tego cardio trochę więcej, potem schodzili. Ale właśnie powiedzieli, że w ich odczuciu ta ilość właśnie wykonanej pracy aerobowej, takiego tego spontanicznego trochę dla niektórych wysiłku, jest kluczowa do tego, żeby ta sylwetka faktycznie była odtłuszczona, żeby fajnie wyglądać i żeby była ta skóra naprawdę pergaminowa.
Tak.
Ale odnosząc się jeszcze jakby już
I niby się mówi tak, że teoretycznie nie ma to jakiegoś takiego naukowego uzasadnienia, nie? No bo deficyt to jest jednak deficyt. Ale jednak w praktyce, powiedzmy, no jest tak, że jak się robi więcej cardio, lepiej się wygląda.
ma znaczenie. Oczywiście, ale Radek, tak samo jak
Zobacz, moja Aśka na przykład też zawsze zajebista forma i ona też jest no przykładem, że tak, że no robi dużo cardio, nie?
badania naukowe fanką cardio. No.
Nie ma co gadać, robi dużo cardio.
Oczywiście, ale weź zobacz jeszcze taką sytuację, że mówimy, że no, badania naukowe pokazują to. Wiemy dobrze, że badania naukowe pokazują, że nie ma znaczenia, kiedy robisz cardio, ważne, żeby je zrobić, tak, żeby jakby wykonać tą pracę. Ja się z tym nie zgadzam, z tego względu, że ja widzę po sobie nawet, że jeżeli robię cardio rano na czczo, to jest to dużo lepsze dla mnie i lepiej się przekłada na szybsze robienie formy, niż robię tą samą ilość treningu w tej samej jednostce czasu, na przykład po południu czy późnym wieczorem, kiedy już jestem po kilku posiłkach.
Ale wiesz co, to powiem ci tak, że ja na przykład kiedyś też odnosiłem takie wrażenie, no bo oczywiście wiadomo, że można było robić cardio, kiedy się chciało. Znaczy już w tych późniejszych jakby etapach, nie?
No, no, no.
I ja miałem wrażenie tak, że jak robię nawet te cardio na przykład po treningu albo robię sobie przed kolacją, to okej, coś tam się działo, ale jak właśnie zamieniałem, że tylko przerzucałem sobie te cardio rano na czczo, oczywiście to nie ma żadnego poparcia sensownego, ale faktycznie miałem wrażenie, że tkanka tłuszczowa spala się szybciej.
Szybciej.
Chodzi teoretycznie tak czy siak, jakby o ten deficyt, chodzi jakby o tę ilość kalorii spalonych i tak dalej, ale jednak, no nie wiem, ja jestem ogólnie wielkim fanem rozdzielania cardio od treningu siłowego, nie? Raz, że uważam, że troszeczkę mocniej dasz sobie w kość, jeżeli jakby robisz samo cardio albo ten sam trening siłowy, ale faktycznie masz rację, że wydaje mi się, że robienie rano na czczo, mimo że podkreślam, nie ma teoretycznie na to żadnego jakiegoś dowodu, a wręcz odwrotnie, że tak powiem, to jednak widziałem zawsze u siebie, czy też widzę nawet u niektórych moich podopiecznych, że łatwiej się robi tą formę, jeżeli te cardio się rozdziela, a najlepiej jak się rozdziela i robi się na przykład rano.
No jasne. Nie ma, tak. Ale zobacz, Radek, to jest To jest jeden przykład. Drugi przykład to jest to, jak często rozmawiamy o ilości przyjmowanego białka. Wiemy dobrze, że badania naukowe mówią, że tam powiedzmy 2,5 grama to jest wystarczające, a wręcz już nawet za dużo do tego, żeby tam no, budować tą masę mięśniową, czy w ogóle, żeby odżywić dobrze organizm i zaspokoić go, jeżeli chodzi o proteiny.
Mhm.
I ty i ja jesteśmy przekonani na podstawie swoich doświadczeń już wieloletnich w tej chwili, że dla mnie te 3 gramy białka na kilogram naprawdę jest no absolutnym must have. Jak jem mniej, nie czuję się tak dobrze, nie czuję tych mięśni takich pełnych, nie widzę takiej dobrej regeneracji i nie ma tego, nie można tego w żaden sposób wytłumaczyć, a jednak tak się dzieje, nie?
No tak. No tak.
I mówię, i tutaj i ty, i ja, i też nie ukrywam, że wiele osób, ale kulturystów mówi i potwierdza jakby te same słowa, nie?
Ja może jeszcze wrócę na chwilę do tego, co też powiedziałeś, że ty teraz trenujesz na przykład 3 razy w tygodniu, robisz więcej tego cardio. Słuchajcie, ja na przykład też troszkę moje podejście, że tak powiem, do robienia formy się zmieniło. Z racji też tego, że w większym teraz stopniu, znaczy w większym stopniu, więcej mam po prostu, można powiedzieć, takich normalnych klientów. Zawodników cały czas mam oczywiście dużo, ale jakby gdzieś tam docieram teraz do takich, można powiedzieć w cudzysłowie, zwykłych Kowalskich. Oczywiście nie mam na myśli Pawła Kowalskiego, który jest na pewno niezwykły, ale do takich zwykłych Kowalskich, którzy nie chcą być ekstremalnie napakowani, nie chcą być ekstremalnie otłuszczeni, ale chcą faktycznie tam trochę zgubić tej tkanki tłuszczowej i tak dalej. I słuchajcie, to co jest może dziwne, to ja na przykład nakłaniam czasami osoby do tego, żeby mniej trenowały siłowo, a żeby właśnie więcej trenowały aerobowo. Oczywiście teraz też wielu trenerów poleca liczenie tych kroków i tak dalej i oczywiście to też ma sens, nie? Wiadomo, jeżeli ktoś robi 3000 kroków, no to znaczy, że ewidentnie robi za mało.
No.
Ale ja na przykład nie jestem fanem tego, żeby zmuszać ludzi do robienia tych kroków na siłę. Myślę, że równie dobrze właśnie można zamienić to na cardio, bo to jest, no, jak ktoś ma, nie wiem, robić 15 tysięcy kroków, a on naturalnie robi 3-4 tysiące kroków, no to co ma chodzić wokół ogródka czy wokół, nie wiem, parku i nabijać te kroki, to jest to samo, co robienie cardio.
Dokładnie.
Więc ja też staram się teraz ludzi wprowadzać w to, żeby, mówię nie o zawodnikach, ale żeby ograniczyć, spróbować nawet ograniczyć troszeczkę ten trening siłowy z racji tego, że powiedzmy, nie wiem, mają mniej czasu, zawodnika nie pytam, czy ma czas, czy nie ma, musi robić tyle, co każe i tyle.
No tak, no to jest jego cel.
Natomiast tak, natomiast większość osób myślę, że boi się, że w czasie na przykład redukcji, robiąc tam, nie wiem, formę na lato, jak będzie trenował rzadziej albo mniej objętościowo, to, że nagle te mięśnie straci. Natomiast ja zauważam i widzę o wiele lepsze efekty, jeżeli właśnie czasem kosztem tego treningu siłowego robi się więcej cardio. No oczywiście dieta jest najważniejsza, ale z normalnymi ludźmi też czasami ciężko jest z tą dietą, więc czasami jakby ta większa ilość cardio robi po prostu to, że można sobie pozwolić na małe co nieco na przykład w diecie, a ten trening siłowy, pamiętajmy, że robimy po to, żeby utrzymać tą masę mięśniową w czasie redukcji, a nie żeby ją jakąś mega budować. Dlatego uwierzcie mi, że o wiele Mniej możecie trenować niż sobie nawet wyobrażacie i tą masę mięśniową utrzymać. To natomiast na co bardzo zwracam uwagę, to jest oczywiście na trenowanie ciężkie i utrzymywanie obciążeń treningowych na jak najwyższym poziomie. Jeżeli ktoś robi redukcję i na przykład tam, nie wiem, podnosił 100 kg, a teraz podnosi na przykład 60-70, to na pewno ta redukcja nie przebiega dobrze. Więc trzeba byłoby się zastanowić, czy być może za dużo cardio, być może za mało jedzenia ogólnie. Tak nie może być.
Albo po prostu wymyślił sobie, że zmienia nagle tak, że nagle trenował jakby w celu i zwiększania masy, i zwiększenia siły, a nagle, nie wiem, wziął sobie gdzieś tam z jakiegoś artykułu wycinek tylko, że 12, 20 powtórzeń na rzeźbę i wtedy mniejsze obciążenia.
Albo jakiś dziwny trening robi, tak. Tak, to absurdalne, oczywiście.
No to jest absurd, tak jak mówisz, nie?
Dokładnie. Więc szczególnie jakby staram się utrzymywać te duże ciężary u osób trenujących naturalnie. Słuchajcie, dla naturali ta siła jest wyznacznikiem tego, czy ta masa mięśniowa się buduje, czy ona jest, czy jej po prostu zaraz za chwilę nie będzie. Więc zwracam wielką uwagę na to, żebyście pamiętali, że trening siłowy musi być robiony bardzo podobnie do tego, jak był robiony w okresie budowania masy mięśniowej, czyli te ciężary i te ćwiczenia, które robiliście kiedyś, które dawały efekty na masie, warto kontynuować. To nie jest tak, że robiąc formę zupełnie zmieniamy ćwiczenia, zupełnie zmieniamy ilość serii, zupełnie zmieniamy ilość powtórzeń i tak dalej, i tak dalej.
Jasne.
Jeżeli coś było dobre, nie naprawiajcie tego. Starajcie się to wykorzystać. Jeżeli coś się dzieje, że nie możecie w ten sposób trenować, to znaczy, że trzeba gdzieś wyciągnąć wnioski, być może poprawić dietę, być może zrobić jakieś zmiany w cardio. Ale do czego zmierzam cały czas? Do tego, żeby nie bać się ograniczyć troszkę objętości treningowej kosztem właśnie zwiększenia ilości cardio. Na przykład większość moich zawodników, ale też normalnych osób, trenuje, budując masę mięśniową, częściej grupy mięśniowe. Słuchajcie, ja jestem mega wielkim fanem tego, że jeżeli są jakieś grupy słabsze, szczególnie buduję masę mięśniową, częstszy trening poszczególnych grup mięśniowych daje lepsze efekty. Bodziec, wzrost, tak? Bodziec, wzrost. Czyli można powiedzieć, że im częściej pobudzę mięśnie do wzrostu, tym mam większą szansę, że one mi urosną.
Oczywiście.
Ale robiąc trening w okresie redukcyjnym, nie staram się ich trenować bardzo często, no bo oczywiście raz, że moje zdolności regeneracyjne są słabsze, a dwa, że nie staram się tych mięśni budować, ale je utrzymać na jak najwyższym poziomie.
Są mniejsze.
Czyli można powiedzieć, że mogę robić rzadszy trening, więc często jest tak, że po prostu rozbijam sobie trening na redukcji na mniejsze jednostki i, że tak powiem, trenuję rzadziej każdą grupę mięśniową, ale oczywiście staram się utrzymać, tak jak powiedziałem wcześniej, obciążenia i intensywność na podobnym poziomie jak na masie.
Właśnie tutaj chcę się odnieść jeszcze do tego treningu cardio, o którym tak szeroko opowiedziałeś, że właśnie u mnie to jest taka sytuacja, że ja kiedyś zrobiłem sobie taki mały eksperyment.
I wygospodarowałem jeden dzień i mówię, dobra, to dzisiaj naprawdę nie robię kompletnie nic. Czyli jakby wstaję, robię moją pracę taką no, związaną z życiem zawodowym, ale z aktywności fizycznej takiej, która jest moją rutyną dnia codziennego, nie robię nic, żeby zobaczyć właśnie, jak mocno aktywny jestem tak spontanicznie, jak to się mówi, nie?
Mhm. Jasne, jasne. Czyli te kroki chciałeś spojrzeć.
Zgadnij, ile kroków zrobiłem w ciągu dnia, jakby no robiąc takie normalne czynności. Zaznaczę, mieszkam na parterze w domku, wszędzie jeżdżę samochodem, nie mam specjalnie schodów do pokonania. Tego dnia specjalnie nie poszedłem na spacer z psami zbyt długi, tylko na taki, jakbym może normalnie wyszedł, jak widzę gdzieś tam ludzi na osiedlu, którzy wychodzą z psami, to wiesz, albo grzebią w telefonie i pies biega, albo się przejdą od ławki do ławki.
Z psami. No.
Zgadnij, ile zrobiłem kroków.
No podejrzewam, że niewiele. No, myślę, że, bo ja też tam jakby patrzę mniej więcej ile robię tych kroków. Oczywiście tak z racji tego, że są takie czasy i gdzieś tam też mnie to interesuje, ale no myślę, że z 3000 kroków to jest takie, że się nic prawie nie robi. Tak sobie.
2000.
O kurde.
2100 dokładnie. I teraz zobacz, to jest tak naprawdę no nic.
No to szok.
To jest chodzenie po mieszkaniu, no mówię, z psami wyszedłem, wiesz, tam gdzieś kawałek się przeszedłem, byłem na budowie, wyszedłem z samochodu, podszedłem pod jeden budynek, pod drugi, wsiadłem do auta, wróciłem do domu znowu i znowu, od stołu do, nie wiem, łazienki, do kuchni i tak dalej.
To jest nic.
I dlatego właśnie ja robię to cardio, bo to jest dla mnie taka spontaniczna aktywność fizyczna.
Mhm.
Pewnie większość osób w ciągu dnia, porównując moje na przykład godzinne cardio, robi tyle samo kroków spontanicznie, niż ja w ciągu jakby całego dnia, łącznie biorąc pod uwagę godzinę spaceru na bieżni.
Jasne, dokładnie.
I dlatego właśnie z dbałości o serce, o układ sercowo-naczyniowy, o limfę, o też, no wiadomo, metabolizm i tak dalej, robię to cardio, ale też kolejna rzecz. Ja w trakcie cardio się uczę, bo uczę się cały czas angielskiego, o którym tam często mówię.
No.
I to jest dla mnie też taki moment, że jestem faktycznie skupiony na tym, co oglądam, co widzę, a ten spacer jest przy okazji, nie?
Jasne. No i słuchajcie, i to jest właśnie jeszcze to, co ja też zawsze na to zwracam uwagę. Jeżeli faktycznie macie taki tryb życia, że nie ruszacie się za wiele, że nie robicie tych kroków dużo, bo nie wiem, bo pracujecie w biurze, jeździcie wszędzie samochodem i tak dalej, to nie jestem za tym, żeby na siłę starać się zmieniać swoje nawyki, że tak powiem, życiowe i robić nagle 15 tysięcy kroków chodząc, że tak powiem, wokół latarni, tylko po prostu dorzućcie cardio.
Bez celu. No.
To cardio to jest naprawdę to, co właśnie Michał mówi, to jest ta spontaniczna aktywność fizyczna, która u jednego jest wysoka, a u kogoś, kto nie ma takiego trybu życia, musi być po prostu robiona na rowerku, na bieżni czy w jakikolwiek inny sposób.
No to teraz podam tylko na koniec jeszcze taki fajny przykład. Zgłosił się do mnie chłopak jakiś czas temu właśnie i mówi, że no on chciałby zredukować tkankę tłuszczową, że nigdy mu nie wychodziło.
I że właśnie to cardio było dla niego największą zmorą, bo on wracał z pracy już tak zmęczony, że jak zrobił trening siłowy, trenował 4 razy w tygodniu, to naprawdę nie miał siły już na to cardio, wsiadał na ten rower, bo w domu miał akurat rower stacjonarny, robił godzinę tego cardio i mówi, że był tak wypruty na następny dzień, że nie mógł w pracy funkcjonować, nie? No ja się go pytam, mówię Mateusz, bo Mateusz ma na imię, mówię Mateusz, a mówię, co ty robisz zawodowo? A on mówi, jestem magazynierem. I ja mówię, aha, mówię, czyli chodzisz po magazynie. A on mówi tak, mówi, że oni codziennie wysyłają po 2-2,5 tysiąca paczek i mówi, że on co chwilę chodzi na magazynie, mówi, przenosi z jednego miejsca w drugie kartony, pakuje, chodzi do wysyłki, to i tamto.
No tak, no tak.
I ja mówię, a ile tak, mówię, no mniej więcej robisz kroków w pracy w ciągu dnia? A on mówi, no tak między 20 a 25 tysięcy.
No.
I ja mówię, chłopie, to mówię, po co ci ten rower?
Też znam takich, tak. Też znam.
I mówię, jak ty w pracy naprawdę pokonujesz takie dystanse, bez względu na to, czy wolno, tak właśnie, czy wolno, czy szybko chodzi, to jednak ta aktywność jest.
Jak intensywnie, tak.
On,
Co ja zawsze ludziom mówię, że przecież nie chodzicie na baterię, nie?
no właśnie,
Czyli żebyś nawet się czołgał, jakby nie było, to też spalasz kalorie. To nie jest tak, że... No, a przy 25 tysiącach kroków, no to no.
jasne. No to jest, kurczę, no to jest, wiesz, to jest mnóstwo przebytych kilometrów.
To jest mnóstwo energii, tak, i mnóstwo energii.
No. Także co, no reasumując, chyba przede wszystkim trzeba oczywiście patrzeć na dietę, ale też nie wariować w mojej ocenie, tylko ułożyć sobie taką dietę do życia.
Znaczy myślę, że chodzi o jakby o te przejście z tej okresu jakby budowania do tej redukcji, tak jak zaczęliśmy, to co powiedziałeś na początku, że trzeba to zrobić stopniowo, żeby nie robić tego z dnia na dzień, nie wiadomo jak mocno.
Tak. Znaczy nie, chodzi mi o kalorie, że jeżeli tniemy kalorie, to kalorie trzeba obciąć od razu.
No, no. Tak, tak, ale mówię, żeby stopniowo sobie, tak.
Ale cała reszta powinna być stopniowa i jeżeli chodzi już o dietę, to taka moja rada, która naprawdę bardzo dobrze się sprawdza, to jest skomponowanie swojego jadłospisu w takiej proporcji 80-20.
Czysto.
80% produktów czystych, pełnowartościowych, 20% nie do końca.
Ale te 20 też musimy liczyć, pamiętajmy.
Dzięki temu musimy liczyć, to musi być cały czas mieścić się
No bo czasami może być tak, że te 20% nagle nam robi 130% zapotrzebowania.
130% zapotrzebowania, tak.
Tak, tak, no.
Chodzi tu o to, żeby cały czas się mieścić jakby w ramach naszego deficytu, czy tego, co sobie wyliczyliśmy, ale dzięki temu możemy, wiesz, i się zdrowo odżywiać, i widzieć efekty, ale też, nie wiem, zjeść jakiegoś loda, czy zjeść cokolwiek innego, co niekoniecznie akurat, no, mogłoby się wpasować w dietę na przykład zawodowego kulturysty, który szykuje się do zawodów.
Jasne. Ale wcale nie jest powiedziane, że jeżeli nawet sobie zjecie takiego loda czy coś, jakiś mały sens, to że nie możecie zrobić takiej super formy.
No oczywiście, że tak. No.
Bo to tak naprawdę jednak zależy na tym deficycie, nie? No więc jak najbardziej, słuchajcie, ja jestem jakby, można powiedzieć, takim trochę przykładem tego, że ja właśnie pozwalam sobie na różne takie duperelki.
Można powiedzieć tak, że też jakby nie do końca jestem wielkim fanem cardio, nie robię tego cardio, ale ogólnie jakby nie było, mam dużo wysiłku. Dlatego, że ja mówię, że ja trenuję często, tak, chodzę na jakąś matę, dokładnie.
No ale Radek, ty chodzisz na matę, ty chodzisz... Ja oglądam twoje Instastory, to jest taki świr, słuchajcie, że do niego przyjeżdżają ludzie, on rano robi swój trening i potem ktoś przyjeżdża, mówi, a to wiesz co, to zrobię to z tobą, nie?
Ja spalam kalorie, tak, spalam.
No to wiesz, to no, po 2 treningi dziennie robisz i do tego ta mata, no to jest...
Tak, to czasami też mi się tak zdarza, no, dokładnie. I słuchaj, i to, co sobie jakby od jakiegoś już dłuższego czasu jakby zastosowałem, to, co mi pozwala być jakby w takim lepszym deficycie, bo wiadomo, nie chcę teraz budować mięśni, ja chciałbym być po prostu trochę taki bardziej fit, oczywiście zależy mi na mięśniach, że one były, żeby nie było, że zupełnie znikły, ale wiadomo, że chodzi mi też o to, że nie chcę się bardziej zatłuszczać niż teraz powiedzmy jestem, to jest to, że wyrzuciłem jeden posiłek jakby z mojego jadłospisu, czyli jem po prostu tylko 4 razy dziennie, przez co jakby no, wygenerowałem jakiś ten deficyt kaloryczny, nie? Czyli jakby ja te białko sobie zabrałem z tego posiłku, wiadomo, bo to już mówiliśmy, że białko jest na wysokim poziomie, ale można powiedzieć, że jednej porcji węglowodanów czy tych tłuszczy nie jem.
No jasne.
Dzięki temu oczywiście łatwiej mi jest ogarniać ten deficyt i zaczynam oczywiście dużo później, nie jem rano, wtedy nie jestem głodny później do wieczora, no bo tak sobie, że tak powiem, w ten sposób poradziłem.
No to ja ci powiem, bo wiesz już dobrze, że ja od bardzo długiego czasu jem tylko 3 posiłki, a teraz powiem ci, że szykuję się do tego, żeby zjadać tylko 2.
3 posiłki, tak. Wiesz co, o tym jeszcze porozmawiamy, bo jak już mówimy o takich rzeczach, to ja mam też kilku takich podopiecznych, u których stosowałem post, ale nie tyle taki, że przerywany, ale taki post zupełnie, że nie jedli na przykład.
Ale to temat na następny odcinek.
Tak, dokładnie. I to też mega przysłużyło się do robienia formy.
Także słuchajcie, my czekamy oczywiście na wasze komentarze odnośnie tego odcinka, na wasze przemyślenia też, jak odnosicie się do tego, co my tutaj powiedzieliśmy o tym porannym cardio nadczo, czy wy na przykład też widzicie taką różnicę u siebie i zależność, że ono może lepiej działać. No a tymczasem oczywiście prosimy was o subskrypcję kanału i żegnamy się z wami wielkim sportowym pozdro i do następnego.
Siema.